Pewność siebie, kobiecość, wyłonić zmysłowość. To jest dla nas. My mamy się czuć dobrze bardzo w swoim ciele jako kobiety, obojętnie ile lat mamy i jakie mamy ciała. O to chodzi, żebyśmy nigdy w sobie nie zabiły kobiecości kobiety.
Pięknie.
Dla mnie to fantastyczna zabawa. To będzie było widać, jak się śmiałam. Chyba najbardziej z nich wszystkich.
No, w ogóle człowiek się otwiera w tym tańcu. Momentami to nawet mi ciarki przechodziły. Ja muszę po prostu mojej pani Krysi powiedzieć w Domu Kultury w Staszowie, żebyśmy zaczęły się uczyć burleski.
Jak wy wyglądacie? Ania, mogliśmy dzisiaj sprawić, że to ty będziesz przygotowywała z nami ten układ, ten taniec, ale chcieliśmy, żebyś też miała tę chwilę dla siebie, dlatego zaprosiliśmy dzisiaj instruktorkę burleski.
O, brawo, brawo! Daria!
Witaj, moja kochana.
To moja trenerka.
Burleska nie mogła czekać, więc przyjechała do ciebie.
Jezu, Daria!
Jak się czujesz, moja kochana?
Jezu, to moja Daria, moja trenerka. Po prostu szok dla mnie, niespodzianka totalna, jestem taka szczęśliwa.
Komentować, wyglądacie wspaniale.
Tak, dziękujemy.
Ciężko się skupić uwagę. <laughs> Spodziewacie się, co będziemy robić?
To będzie na pewno, tak przypuszczam, taniec erotyczny jakiś.
Oczywiście nowej, bo te panie to...
Erotyczny.
Tak, na bank.
Jaka szkoda.
Zapraszam gościa specjalnego, Marcina Hakiela.
O!
Powiedz, Marcin, co my będziemy robić? Czego się nauczymy w ogóle?
Chodzi trochę, żebyście panowie bardziej się otworzyli, może zajrzeli gdzieś w głębie siebie, a taniec jest właśnie świetną metodą na to, żeby trochę się też rozluźnić i tak poczuć klimat, bo myślę, że to jest tutaj dla was ważne.
Jaki to będzie taniec?
A to będzie taki prężący się taniec. <laughs> Zrobimy taki light Chippendales. Co wy na to?
Dla emerytów proszę, wersję.
<laughs>
Dobrze, zaczniemy sobie, dziewczyny, od nauki chodzenia. Dziś w Sanatorium Miłości zagościła burleska. Dziewczyny poradziły sobie świetnie z niełatwymi zadaniami. Była nauka chodzenia, była choreografia z krzesłami. Dziewczyny pomału przełamywały lody, przełamywały swoje po prostu trudności, ale poradziły sobie świetnie, wydobyły, myślę, bardzo dużo gracji i takiej pewności siebie ze swojego wnętrza. Poczuły tą kobiecość, bo mówiły o tym bardzo głośno podczas zajęć, także jestem z nich bardzo dumna. Myślę, że dziewczyny na pewno będą bardziej swobodnie może pracować swoim ciałem, tak? Tutaj w relacji z partnerem ma duże znaczenie to, w jaki sposób czasem prezentujemy różne nasze swoje gesty, swoje atuty, także myślę, że tutaj dziewczyny właśnie będą bardziej pewne siebie, będą bardziej otwarte i kto wie, może tutaj będzie jakaś wielka miłość. Bardzo dobrze sobie poradziłyście.
Koty za płoty.
Pierwsze koty za płoty, dokładnie.
Raz, dwa, trzy, cztery. Taniec zbliża ludzi, tutaj nie ma co się oszukiwać, bo jednak jest to dotyk, jest to przełamanie takiej gdzieś granicy, bariery między nami. Plus właśnie jakby wystarczy kilka takich ruchów podstawowych, tak jak to dzisiaj było widać, że po prostu oni nagle poczuli się bardziej swobodnie i pewnie.
Mi się bardzo moje ciało podoba, jak również cały siebie. Jestem zadowolony z siebie. Bardzo zadowolony. Ciało nigdy u mnie nie sprawiało mi żadnych problemów. Żadnych.
Na początku się właśnie zastanawiałem, czy podejdą do tego z takim lekkim dystansem i przymrużeniem oka, bo te pierwsze miny, jak się dowiedzieli, że mają coś zatańczyć, szczególnie panowie, no to mieli takie nietęgie. Ale wyluzowali się już po chwili, zobaczyli, że to chodzi o to, żeby po prostu się dobrze bawili, żeby właśnie poczuli trochę coś innego i tak, żeby się wyzwolili i no tak jak tu widzieliśmy to na złączonym obrazku, ten wykon finałowy wydaje mi się, że wyszedł naprawdę dobrze.
Dziękujemy wszystkim! Brawo dla trenerów! Trenerzy! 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 Brawo!
Dziękujemy!
Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy!